Mam zaszczyt i przyjemność przedstawić Wam dziś 20 moim zdaniem najlepszych polskich kanałów na YouTubie. Tak naprawdę będzie ich trochę więcej, ale wyjaśni się to później. Jeżeli nie słyszałeś o którymś kanale z tej listy, to gorąco zachęcam do zapoznania się chociaż z jednym zamieszczonym tam filmikiem, a być może okaże się, że właśnie przedstawiłem Ci twórcę, z którego kontentem zostaniesz później na długie lata. Pamiętaj, że to subiektywny ranking ułożony na podstawie moich własnych preferencji i tak się złożyło, że nie znajdziesz w nim ani jednego kanału ze ścisłej czołówki najliczniej subskrybowanych w Polsce, więc nie spodziewaj się tu Friza, Wersow, Genzie i innych tego typu Rezik czy Blowków. Ranking mógłbym spokojnie rozszerzyć o kolejne 10 czy nawet 20 kanałów, ale nie chcę was zanudzić, więc umówmy się, że w ramach wstępu przedstawię wam nazwy kilkunastu kont, które pomimo tego, że jestem ich widzem i zasługują na wyróżnienie, nie zmieściły się niestety do ścisłego top 20, chociaż były blisko. Tymi kanałami są Grande Connection, Sierżant Bagieta,
Hej twardzielu,
Policyjny przegląd tygodnia,
Imponderabilia.
To jest dokładnie tak, jak chciałem zacząć nasze dzisiejsze spotkanie. Dzień dobry.
Kartofliska,
Takiej padaki to na tym kanale jeszcze nie było.
Dziki Trener,
Dzień dobry, witam Państwa bardzo.
Grupa Filmowa Darwin.
Żartujesz sobie?
Nie.
Kanał Jana i Marka znalazłby się w rankingu i to na jednym z czołowych miejsc, gdyby panowie kilka lat temu nie postanowili odejść od dotychczas tworzonego, genialnego i superjakościowego kontentu. Teraz, gdy już wiedzą, że zawalili sobie obecność w moim top 20, pewnie szlochają gdzieś w kącie, ale trudno chłopaki, łzy wam tu nie pomogą. A my jedziemy dalej. Antoś Orłoś.
Bardzo was wszystkich kocham, ściskam i w ogóle.
Kickster TV.
Witajcie w kolejnym odcinku z serii Kickster Moto Poznawca.
Tomasz Ćwiąkała.
Dzień dobry, komentuję La Ligę od jakichś 10 lat.
Keep the Beat.
To jest kanał o koszykówce i oto film o cyklu życia Los Angeles Lakers.
I kanał podróżniczy Bez Planu.
Mam nadzieję, że mnie było słychać.
Dobra, koniec tego wstępu. Startujemy. Miejsce 20. Książulo. Do głowy by mi nie przyszło, że ziomek odwiedzający wraz z kumplami różne restauracje, bary, food trucki czy po prostu zwykłe budy z fast foodem i recenzujący zamówione w nich potrawy może tak mocno zamieszać na polskim YouTubie, wykręcać tak olbrzymie wyświetlenia i dosłownie rozkochać w sobie widzów. Rewelacyjny kulinarno-rozrywkowy content. Miejsce 19. Willy Extreme. Tak, to Willy, a nie Willy. Kanał oparty na teoretycznie prostym patencie polegającym głównie na prezentowaniu ciekawostek odnalezionych w mapach Google i serii gier GTA. Zaskakująco ciekawy, arcyzabawny, czysto rozrywkowy kanał w starym, dobrym, trochę niegrzecznym YouTube'owym stylu.
Miejsce 18. Na gałęzi. Marcina Łukańskiego, twórcę tego kanału o tematyce filmowej, będącego również od wielu lat operatorem filmowym i montażystą, na tle konkurencyjnych kanałów wyróżnia bardzo trafna analiza filmów i seriali nie tylko pod kątem treści, ale przede wszystkim pod kątem warsztatu. Mocno skupia się na oświetleniu, pracy kamery, kompozycji, montażu, muzyce czy postprodukcji. Czasem bierze też na celownik jakiś film, by sarkastycznie, lecz trafnie wytknąć całą masę zawartych w nim błędów. Miejsce 17. Michał Gąsiorowski. Treść kanału stanowi cykl newsowy o nazwie W oku padoku, dotyczący mojej ukochanej Formuły 1. Choć istnieje kilka kanałów o królowej motorsportu, które śledzę, to jednak chcąc zaprezentować Wam jeden z nich, postawiłem na ten prowadzony przez najlepszego, wraz z Mikołajem Sokołem, komentatora wyścigów. Poza tym Michał to po prostu przesympatyczny gość. Miejsce 16. Koniec świata Arleta Bojke. Spośród przedstawionych tu kanałów ten jest moim najnowszym odkryciem. Pani Arleta jest jedną z twarzy kanału Zero, do niedawna była też wieloletnią korespondentką TVP z Rosji oraz krajów ościennych i to właśnie polityka Rosji, tematy okołowojenne, a przede wszystkim codzienne życie ludzi na wschodzie stanowią obszar zainteresowań kanału. Bezcenną wartością jest tu możliwość poznawania perspektywy osoby darzącej Rosję wielkim sentymentem, a jednocześnie pełnej żalu i złości na widok tego, w jakim kierunku zmierza ten kraj pod butem pewnego śliskiego typa. Miejsce 15. Didaskalia. Inteligentne, bardzo obszerne wywiady z ciekawymi ludźmi. Przeróżni goście, od byłego prezydenta po profesora fizyki. Wywiady przeprowadza pan Patrycjusz Wyżga i muszę przyznać, że ciężko gdziekolwiek indziej znaleźć prowadzącego lepiej niż on przygotowanego do każdego wywiadu. Wiedza na medal. Miejsce 14. Po wojnie. Nazwa kanału dotyczy okresu historycznego od 1945 roku i to właśnie ten okres przybliża nam pan Piotr Małecki, twórca kanału. Jeżeli udało mu się zainteresować powojenną historią świata takiego tumana jak ja, to więcej dowodów na fachowość pana Piotra nie potrzeba. Miejsce 13. Historia bez cenzury. Wojtek Drewniak, niezwykle charyzmatyczny historyk i pisarz, zapoznaje nas z przeróżnymi wydarzeniami, które miały miejsce od czasów starożytnych aż po współczesność. Ciekawa i rzetelna wiedza historyczna okraszona wielką dawką humoru. Edukacja, ale na wesoło. Miejsce 12. Wielka ósemka kanałów komentary, czyli Rock Play, Revoshoty, Wataha Królestwo, Konopskyy, Piotrek Parking, Hop, Dominik Boss i Gimper.
Rok i Rewo, chociaż w dziedzinie komentarzy nie tworzą własnych materiałów, tylko podczas streamowania komentują cudze i wstawiają później na YouTube fragmenty tych streamów, to i tak spośród wszystkich kanałów są w stanie ukraść mi najwięcej wolnego czasu. Wataha Królestwo to kanał Sylwka Wardęgi, który filmy publikuje rzadko, ale gdy już jakiś wstawi, to internet się trzęsie. Konopskyy w ostatnim czasie bardzo mocno się wyrobił i jak na swój wiek jest nieprawdopodobnie poukładany, jeśli chodzi o perspektywę dalszego rozwoju kanału. Piotrek Parking, czyli polska wersja Petera Parkera, chyba najrzadziej gryzie się w język. Z kolei Hop i Dominik Boss są prawdopodobnie najgrzeczniejsi i najbardziej liberalni w tym gronie, zaś Gimper, no Gimper to Gimper. Szybko gada. Miejsce 11. Nie wiem, ale się dowiem. Kanał publikujący profesjonalnie przygotowane materiały z zadziwiająco wysoką częstotliwością, poruszający głównie aktualne wydarzenia lub biorący pod lupę zachowania popularnych osób, ale wszystko od strony socjologicznej i psychologicznej. Mądre filmy, ciekawe tematy, bardzo duże zasięgi, a w tle lektorski głos Beziego, czyli Wojtka Wróbla. Miejsce 10. Magia Natury. To jak dotychczas grubo ponad pół tysiąca arcyciekawych filmików i shortów przyrodniczych dotyczących głównie świata zwierząt. Łukasz, twórca kanału, o wiele częściej niż na sielankowych ciekawostkach o faunie i florze skupia się na tej najdzikszej i najbrutalniejszej stronie otaczającej nas przyrody. Nie rezygnuje jednak z nieustannego popularyzowania natury i zachęcania widzów do świadomej i odpowiedzialnej z nią interakcji. Miejsce 9. Kaszanka oraz Dzieli nas piłka. Oba kanały tworzone przez tę samą ekipę. Aktualne, bardzo charakterystyczne animacje pełne humoru, często absurdalnego. Pierwszy z tych kanałów skupia się głównie na świecie influencerów i celebrytów, drugi zaś wyłącznie na reprezentacji Polski w piłce nożnej i Polskim Związku Piłki Nożnej. Jedna wielka galopująca komedia, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że na pewno nie dla każdego. Miejsce 8. Niebywałe. Ciekawe wydarzenia z ostatnich 100 lat oraz postacie, których czyny wywołują albo ciarki na plecach, albo zachwyt. Każda przedstawiona tu historia pełna jest dowodów, materiałów źródłowych, fragmentów wywiadów czy zeznań. W porównaniu z wysokim poziomem, jakim cechuje się każdy odcinek, mamy tu zaskakująco niską liczbę subskrybentów, wynoszącą dziś 32 tysiące, ale jestem przekonany, że wkrótce znacząco wzrośnie. Miejsce 7. Mietczyński. A tak naprawdę Bartłomiej Szczęśniak na swoim głównym kanale prowadzi kulinarny cykl o nazwie Ni mam pojęcia co robię oraz nieregularną serię streszczenia lektur. Tworzy również drugi kanał o tematyce sportowej, w którym skupia się na piłce nożnej w naszym rodzimym wydaniu. Jednak tym, co wywindowało Mietczyńskiego aż na 7. miejsce tego rankingu, jest cykl Masochista, w którym recenzuje najgorsze polskie filmy. Tak arcyzabawnej, ale też merytorycznej i trafnej analizy tych gniotów po prostu nie wolno ominąć. Od dawna jednak nie pojawił się nowy odcinek tej serii, więc z racji tego, że z Mietczyńskim chyba jesteśmy sąsiadami, mam sąsiedzką prośbę.
Do roboty! Miejsce szóste. SciFun. Zastanawiałem się, czy kanał, na którym w ciągu ostatnich 2 lat pojawiły się zaledwie 2 filmiki, powinien się znaleźć w tym zestawieniu. Uznałem jednak, że o wiele ważniejsza od częstotliwości publikowanych materiałów jest ich szeroko rozumiana jakość, a jakość w przypadku tego popularno-naukowego kanału połączona z ogromną wiedzą jego twórcy, czyli Darka Hoffmana, aż wylewa się z ekranu. Do dziś 5-odcinkowa seria sprzed lat obalająca wszystkie argumenty wyznawców teorii płaskiej Ziemi to jeden z najbardziej wartościowych, a przy okazji zabawnych materiałów na całym polskim YouTubie. Miejsce piąte. Historie, ludzie i wydarzenia. Nazwa doskonale obrazuje, czego dotyczy tematyka kanału. Wciągające, szczegółowo opisane wydarzenia, jakie miały miejsce zarówno w Polsce, jak i na świecie w ciągu ostatniego stulecia oraz sylwetki ciekawych osób działających w tym okresie. Poznajemy tu między innymi szczegóły różnych katastrof oraz mrożących krew w żyłach historii, ale dzięki wyważonej narracji nie mamy poczucia celowego podsycania sensacji. Profesjonalizm przez duże P. Miejsce czwarte. Kuba Klawiter. Kanał technologiczny podany w bardzo przyjemnej i wciągającej formie. Kuba to taki człowiek, którego nie sposób nie lubić. Idealny towarzysz do rozmowy przy piwku. Merytorycznie, inteligentnie, zabawnie, ciekawie i szczerze. Jego kanał to już uznana polska YouTube'owa marka. Zastanawiasz się nad kupnem smartfona, laptopa, słuchawek, drona, hulajnogi elektrycznej czy jakiegokolwiek tego typu sprzętu, albo po prostu chcesz dowiedzieć się o nowinkach z branży technologii użytkowej z ust kogoś kompetentnego i brzydzącego się sponsorowanymi recenzjami? Lepiej trafić nie mogłeś. Miejsce trzecie. Kanał Zero. Nie minął jeszcze rok od rzeczywistego startu kanału Zero, a już mogę zaryzykować stwierdzenie, że słyszał o nim praktycznie każdy użytkownik YouTube'a w naszym kraju. Krzysiek Stanowski, pomysłodawca i właściciel tego stworzonego z wielkim rozmachem projektu, wraz z grupą kilkudziesięciu współtworzących kanał Zero osób podjęli próbę zbudowania w internecie alternatywy dla tradycyjnej telewizji. Próbę tak udaną, że ich kanał miażdży telewizję niemal pod każdym względem. Masa ciekawych treści, masa wyświetleń, masa zarobionej kasy. Miejsce drugie. Orb. Kanał o tematyce wyłącznie politycznej. Zawsze zwięźle, dynamicznie i zabawnie, ale przede wszystkim rzetelnie i bezstronnie na takim poziomie, jaki niełatwo znaleźć gdzieś indziej, a już na pewno nie w którejkolwiek stacji telewizyjnej. Dwóch młodych, błyskotliwych twórców, widoczny na ekranie Bartosz Urbaniak i działający raczej w ukryciu Michał Jurek-Styczyński, doskonale rozumiejących, jak ciekawa, a jednocześnie obłudna i często śmieszna jest cała scena polityczna, przygotowuje dla nas co kilka dni skrót aktualnie najważniejszych politycznych wydarzeń, okraszony luźnym komentarzem. Polecam każdemu, kto chce być na bieżąco z polityką, ale zależy mu na czasie i uniknięciu stronniczych pseudoźródeł informacji. I wreszcie miejsce pierwsze. Ciekawe historie.
Tomasz Czukiewski, będący twórcą tego kanału, to prawdziwy geniusz prezentowania przeróżnych tematów w tak wartościowy, wciągający i przyjemny dla ucha sposób, że pominięcie któregokolwiek spośród zamieszczonych tam materiałów to według mnie ciężki grzech. Gdybym miał jakoś scharakteryzować tematykę kanału, to powiedziałbym, że dotyczy wyjątkowych ludzi i wydarzeń w historii i popkulturze od katastrofy Titanica do dziś. Wszystko profesjonalnie przygotowane i ciekawie podane. Tak na marginesie, Tomek jest bratem Bartka, tworzącego kanał Bez Planu, który był o krok od znalezienia się w tym rankingu. Nacisk, jaki autor kładzie tu na skrupulatność i rzetelność w procesie tworzenia każdego odcinka, to jakiś kosmos. Mój zdecydowany numer 1 na całym YouTubie, nie tylko w Polsce. Zauważyłem, że znalazł się tu zaledwie jeden kanał stworzony przez kobietę. Wybaczcie, drogie panie. Ten ranking wciąż się u mnie zmienia, więc za rok, za 2 lata lub za 15 zrobię aktualizację. Ciekawe, czy kiedyś odwali mi na tyle, by umieścić w nim swój własny kanał. Dajcie proszę znać, czy zgadzacie się z tym moim wyborem topowej dwudziestki lub jak mocno się z nim nie zgadzacie. Komentarze i różne przyciski pod filmem jak zwykle należą do Was. Dziękuję, że zostaliście do końca.